Up the air up, so you don't have to be swimming and you don't go down. This lets it out.
Cały czas oddychamy głęboko i powoli. Po zanurzeniu ja pokażę Wam swój rytm oddechowy.
For that. Because you're breathing slowly.
Następna sprawa to jest wyrównanie ciśnienia.
Yes. I can't yes.
You grab your nose, you squeeze that and make a little pull down.
I do. Yes.
Jak czujemy już taki delikatny nawet nacisk na uszy, to od razu wyrównujemy ciśnienie.
Yeah, but even
Ten przycisk to jest do napełniania, tak?
the feeling one.
To jest do opróżniania, tak? Trzeba wysoko unieść inflator i nacisnąć ten przycisk, tak? Wtedy zaczniemy się zanurzać, czyli pokażemy sobie OK, na dół i zaczniemy się zanurzać. Żeby zacząć nurkować, nie trzeba od razu zapisywać się na kurs. Można właśnie wziąć udział w nurkowaniu dla osób początkujących, które nigdy tego nie robiły. Jest to bardzo fajny sposób, żeby zobaczyć sobie, jak to jest pod wodą i ewentualnie można później decydować się na kurs nurkowy, na cały kurs nurkowy, który kończy się już certyfikatem. Jesteśmy dzisiaj po kolejnym nurkowaniu dla osób, które nurkowały pierwszy raz. W ten sposób mogą sobie zobaczyć, jak to jest w ogóle być pod wodą, wziąć pierwszy oddech pod wodą. Jest to też sposób dla osób niezdecydowanych, żeby zobaczyły sobie, jak to jest i zdecydowały się ewentualnie na kurs nurkowania. Nurkowaliśmy dzisiaj z Tanią z Indii i z Nikodemem. Tania, mieszkając w Indiach, okazuje się, że pierwszy raz zanurzyła się pod wodę na Mazurach. Nikodem też nigdy nie nurkował. Oboje bardzo fajnie sobie radzili pod wodą. Troszeczkę u Tani było na początku więcej stresu, ale poradziliśmy sobie z tym. Fajnie to przełamaliśmy. Fajne nurkowanie, fajny słoneczny dzień na Mazurach.